Co to za miejsce, bo jechałem do ciebie 4 godziny.
Jesteśmy w Zakątku Transformacji, miejscu, które powstało w celu propagowania takiego bliższego połączenia się z naturą, ale również ze swoim zwierzęciem.
Ja wiem, że trochę pada, ale chodź, wyjdźmy.
Wyjdźmy na deszcz!
Wyjdźmy na deszcz.
Ta łąka to są najlepsze miejsca, z których zioła pozyskujemy. No i wiesz, to jest taki też rodzaj medytacji, nie? Ja też zauważyłam przez te lata pracy z ludźmi, że my za bardzo siedzimy w głowie, a zwierzęta chcą nas trochę bardziej do tego czucia skierować, do jakby również do takiego, do swojej intuicji, tak? I do takiego luzu, swobody. I wtedy te zmiany behawioralne naprawdę po prostu się dzieją i my czasem nie wiemy, skąd one w ogóle przyszły. <laughs>